Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie, Rafał z Detailing Ozon Mat z Płocka. Dzisiaj pacjentem na klimatyzację, czyszczenie i odgrzybienie klimatyzacji oraz parownika jest Toyota Yaris 13-letnia. Jak widzicie, tu już troszeczkę poczyniłem pewne kroki, wymontowałem wentylator. Nic bardziej prostszego. Słuchajcie, tu jest schowek, jak widzicie, pociągacie go do środka, w tą stronę, ściskacie z lewej i z prawej strony, schowek Wam wychodzi, tu siedzi na takich pięknych zatrzaskach. Tu macie klapkę od wymiany filtra kabinowego. Pod spodem macie taką zaślepkę, tą zaślepkę, tą, która tu wchodzi na takie zatrzaski, wyciągacie to, macie dostęp do wentylatora. Wentylator jest od spodu przykręcony na trzy śrubeczki. Nie da się więcej bardziej pewno. O, da się. On tu jest przykręcony na te... Tu jest kostka wypięta i on jest przykręcony na raz, dwa, trzy śrubki. I to jest taka obudowa w obudowie. Pójdzie dalej? Nie pójdzie dalej. Gimbal. Więc tu widzicie dziurę po wentylatorze. Nie wyciągacie, bo tu macie ten uchwyt, o, przymontowanym. Tego nie wyciągacie, nie wyciągacie również tutaj tego. Tu macie śrubę, tu macie taki zatrzask. Nie, on Wam pięknie wychodzi tutaj od spodu. Kostki wypinacie, macie dostęp do wentylatora. Parownik już Wam pokazuję. Już wstępnie po jednym przepłukaniu. Jak to wygląda. I Toyota Yaris nie ma problemu, bo wiem, że dużo ludzi ma z tym problem. Najlepszym schematem odgrzybienia klimatyzacji jest metoda hybrydowa. Ja ją sobie tak nazwałem. Metoda polegająca na czyszczeniu gazowym, czyli ozonowaniu, na czyszczeniu chemicznym parownika, jak i również metoda przedmuchiwania wszystkich tych kanałów i tak dalej oraz odkurzenia tego wszystkiego, co się znajduje. I tak zaczniemy. Wyczyszczę najpierw wentylator, później odkurzę to wszystko, znaczy włożę rurę od odkurzacza, wydmucham sprężonym powietrzem wszystko to, co w dół, obmyję najpierw gorącą, mokrą parą parownik jeszcze raz, po czym przedmucham, osuszę wszystko, pójdzie nano clean. Na koniec po takim wytrawieniu chemicznym parownika, tak delikatnie mogę powiedzieć, bo on tak naprawdę nie trawi tych lameli, środek jest bardzo bezpieczny, czyli po odgrzybieniu klimatyzacji środkiem z nano cleana na wodzie, nie na alkoholu, będziemy ozonować wieczorem i rano włożymy filtr. Całość zabiegu około 3-4 godzin mniej więcej z przerwami, bo są potrzebne przerwy czasowe. Także chcieliście filmów więcej o ozonowaniu, proszę jak najbardziej. Wrzucę jeszcze drugi kawałek wieczorem z ozonowania i rano, jak wkładam filterek i mniej więcej to będzie zakończona robota. Może jeszcze zamgłowię kanały, zobaczę też środkiem od NanoCleana. No dobra, także dziękuję uprzejmie i pozdrawiam Was. Trzymajcie się do następnego odcinka. Rafał z Detailing Ozon Mat z Płocka. Test typowo konsumencki, odgrzybienie klimatyzacji metodą hybrydową Toyoty Yaris 13-letniej. Dziękuję, trzymajcie się, cześć.